Dzień dobry, dzień dobry.
Hello.
Witamy Was serdecznie w nowym vlogu. Zobaczcie, jaką mamy piękną pogodę. Zrobiło się cieplej. Już nie ma minusowych temperatur. A my idziemy na spacer. Właściwie idziemy do kamerzysty, yy, którego weźmiemy na nasze wesele. Idziemy zobaczyć, co oferuje. Yy, ale już właściwie jesteśmy w osiemdziesięciu procentach na niego zdecydowani, bo moja siostra też go miała i było wszystko ok. Ale wiecie, technologia idzie do przodu. To było trzy lata temu, to będzie cztery, jak my będziemy mieć wesele. Cztery lata od mojej siostry. Także technologia idzie do przodu. Więc idziemy zobaczyć, no co jeszcze oferuje. Może jakiś nowy sprzęt. W każdym bądź razie idziemy i zobaczcie, pogoda jest super, w ogóle już jak widać nie ma śniegu. No, a potem pójdziemy na spacer może do lasów. Też może coś nakręcimy wam. Póki co idziemy, załatwiamy. Jutro mam sukienkę, słuchajcie. I już byłam raz i nic mi się nie podobało, dlatego idę też tam, gdzie była siostra, bo ona sobie uszyła i ja im powiem co i jak. Wtedy na pewno mi się spodoba. Bo po prostu, wiecie co, byłam w jednym sklepie i no jakieś amerykańskie sukienki, coś tam, no. Szczerze, ceny były też powalające, bo tak od trzech tysięcy się zaczynały, i, ale do, do tego nie można było nic zmienić, także odpada ta opcja. Bo ja chcę mieć coś, co na sto procent będę lubić. No dobra, kochani. Także jutro mam to, jeszcze mam okulistę, bo wiecie co, z moim wzrokiem coraz gorzej. Także muszę iść sprawdzić, co tam się dzieje. No dobra, no to widzimy się później. Hejka!
Cześć.
Mamy kamerzystę!
Mamy kamerzystę, ale czad.
Słuchajcie, mamy, fajnie wyszło. Ten pan jest bardzo miły, wszystko nam mega odpowiada. Słuchajcie, yy, można powiedzieć, że na poprawiny będzie gratisowo. <clears throat> Yy, tam na, wiecie, na, na parę godzin tylko. No i mega się cieszymy, bo w końcu mamy już, właściwie no mamy wszystko, tylko mamy jeszcze problem, wiecie co, z samochodem, bo chcę limuzynę, chcemy, ale nie mogę znaleźć tutaj w Grudziądzu, są tylko w Toruniu. I wiecie, ja mam takie myślenie, że jednak ta limuzyna z Torunia musi przyjechać, a y, będzie y, zima, bo to luty, to będzie brudna ta limuzyna i ja nie wiem teraz, jak oni to właśnie wyczyszczą, przecież to też nie można, nie wiem. Mam tyle myśli w głowie, nie wiem. Będziemy szukać, może to nie będzie limuzyna, a może i będzie. Te okulary to mi się chyba już ściemniły do maksimum. E? Dionizis ma też ściemniane, ale jego się tak do końca nie ściemniają, bo mi to oczu nie widać. Ale i tak idę do okulisty, już wam mówiłam.
Bo coraz gorzej widzę. Także zrobię sobie jakieś nowe. Ale też podejrzewam, że przyciemniane. No bo jednak w Grecji jest słońce non stop. No dobrze, kochani, ja podejrzewam, że te vlogi i tak dam razem, bo, bo w sumie tylko idziemy i wam mówimy takie update'y, co, co już załatwiliśmy, co nie. Nie wiem, czy za dużo informacji w sumie to nie podaję. Ale po prostu na razie idzie wszystko tak gładko, że nie ma o czym tak za dużo opowiadać. Po prostu idziemy, umawiamy się, patrzymy, podpisujemy umowy, chcemy tego kamerzystę, tą fotografkę, wiecie, salę, to wszystko i tak idzie wszystko łatwo jakoś, póki co. No, a ja jutro idę wybierać suknię. Także nic zostaje w domu. <laughs> Idę z mamą. No, wybierać, wiecie, po prostu powiem, co chcę, jak dół taki, górę taką, bo mówię, będę szyć, nie? Przynajmniej wtedy będzie mi się podobać. Już po prostu nie mam siły na, na wiecie, na szukanie. Ja zresztą nie jestem taką osobą, że nie wiem, że potrafi objechać wszystkie sklepy czy coś, żeby tylko, żeby tylko znaleźć suknię. No idziemy, co?
Okej.
Ja to po prostu, wiecie, szybko, jedną przymierzyć. Wiem, że to jest ta i do widzenia. Wiem, że czasem się tak nie da, ale jak da się uszyć, to wtedy szyję. No. No dobrze, kochani. No to ja kończę.
Pa.
Pa, pa. Co ty lasu nie masz w Grecji? Don't have forest in, the, in Greece?
No.
<laughs> A tam jeszcze jest śnieg. Pięknie.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end.
Korzystając z tego, kochani, że jest ładna pogoda, idziemy do Biedronki. Ja bardzo lubię Biedronkę i bardzo mi brakuje Biedronki. Tego sklepu w e, Grecji. Naprawdę, w Biedronce są zawsze fajne rzeczy, fajne ceny, dobre ceny. A ty lubisz Biedronkę?
Idziemy do Biedronki.
A lubisz Biedronkę?
Ale czad.
No dobra. <laughs> A Biedronkę lubisz?
Bardzo fajnie. Tak.
A co kupisz w Biedronce?
Chipsy.
Jakie?
Papryko i pomidoro.
Nie. Pomidory z ziołami.
O, dobra.
O, nasze ulubione chipsy z Biedronki.
To.
<laughs> Jeszcze są fajne parówki w Biedronce. O, ja kupię parówki, wujek.
Mm.
I co jeszcze? Zobaczymy, co będą mieć. Czasem mają fajne rzeczy.
Co mamy za obiad dzisiaj?
Dzisiaj mamy grochówkę. Pols, Polish soup, grochówka.
Grochówkę. Dobra.
Lubisz? Będziesz lubić, zobaczysz. Dobra?
Tak.
No. Dzień dobry, kochani. Witam Was tym, bardziej, tym razem z tej strony. Zobaczcie, jaki widok mnie obudził. Przed chwilą padał grad i stukał o parapet. Teraz tylko śnieg. Nie wiem, czy to widzicie. Mam nadzieję, że widzicie. Może tu jakoś tak bardziej. I najgorsze jest to, że muszę dzisiaj wyjść z domu. Muszę iść do dentysty. A w taką pogodę serio nie chce mi się. No ale co zrobić? Czekałam na tą wizytę już dość długo. Zanim wrócę do Grecji, to chcę jeszcze właśnie iść do dentysty. Tutaj. A jeszcze przy okazji pokażę wam moje pazury, bo tak się nimi jaram. Ale też nie widać tu może. O. Paznokietki, zobaczcie jaki kolor. Dlatego pokazuję, bo kolor jest po prostu nieziemski. Taka fuksja. To jest sto dwadzieścia jeden Ruby Charm z Semilaka, jakby ktoś pytał. Ekstra, tak mi się podobają, że... Wybaczcie, ale siebie nie pokażę, bo za ciekawie to nie wyglądam. Dopiero się obudziłam. No i idę się ogarniać. I jadę do dentysty. Ale nic z zębami nie mam, po prostu co roku robię scaling, czyli ten piaskowanie, usuwanie kamienia. Także idę.
Bo tam się dość długo czeka na wizyty. Dlatego muszę iść, nie mogę tego odwołać. Ale zobaczcie, co się dzieje. Co się dzieje? Teraz śnieg pada i tak nie słychać, ale dosłownie pięć minut temu było grad, to o parapet. Zobaczcie, jaki parapet zaśnieżony już. Jen. Istna zima. No nic, dobrze kochani. To ja się szykuję. Hejka, to znowu ja, nie wiem, czy wy to widzicie, ale się robi coraz gorzej. Ja za pół godziny muszę wyjść, a tutaj po prostu masakra. Jeszcze tak wieje. No nic, damy radę. Już jestem gotowa, jak widać, i yy, zaraz idę. Przestało padać, przestał padać ten śnieg, ale strasznie wieje. Nie wiem, czy to słyszycie. Mega strasznie wieje. No ale co zrobić? Chciałam tylko jeszcze wam się pokazać w moich nowych okularach. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo mi tak. <laughs> I Dionisowi też bardzo. Jak byliśmy, to wybierałam między dwa modele, jeszcze troszeczkę mniejsze. Ale w końcu wzięłam te, bo yy, wiecie, one są też przyciemniane, tak jak moje stare, bo w Grecji ja po prostu to potrzebuję. I one teraz wzięłam takie większe, dlatego żeby, wiecie, przeciwsłoneczne też były. Jak się przyciemnią, żeby mi coś dawały, bo tamte stare były troszeczkę takie małe i one jak się przyciemniły, to nic mi to nie dawało, bo z góry mi leciało z dołu słońca, także nic mi to nie dawało. A w tych, mam nadzieję, jeszcze właśnie wychodzę na dwór i się przyciemnią. Jeszcze ich nie próbowałam w przyciemnianych, jak wyglądają. Ale najgorsze jest to, że ogólnie wzrok mi się pogorszył, ale staram się o tym nie myśleć. I wiecie, na razie jeszcze tak widzę w tych okularach, tak mi się trochę w głowie kręci, ale pani powiedziała, że tak do tygodnia może być tak, bo no po prostu z, z bardzo mi się pogorszył wzrok i, i, i szkła są mocniejsze. Mój mózg musi się przyzwyczaić też do tego. No. Ym, jeszcze wam tylko powiem, co mam na ustach. Już wam to pokazuję. Słuchajcie, <laughs> pewnie o tym wiecie, ale ja po prostu do Polski przyjechałam i odkryłam taką pomadkę lekkiej, zobaczcie, takie coś. To jest Nivea Care and Color Red. Wzięłam red, jeszcze kupiłam różową, ale red, ta czerwona jest jeszcze lepsza. No zobaczcie, można się malować yy, bez yy, lusterka. I naprawdę efekt ekstra, jak na mnie, bo ja nie lubię takich mocnych, wiecie, ja mam małe usta. A to, no super, super sprawa, słuchajcie, no mega się, mega się cieszę, że sobie to kupiłam. A jakaś tam promocja była, mówię, a dobra, spróbuję. <laughs> No. Dobra, i jeszcze w ogóle zobaczcie, co ja mam na sobie. Wytrzasnęłam coś z szafy, patrzcie. Tutaj, z mojej szafy, ta jest co za mną. Słuchajcie, bo ja tutaj przejeżdżam, no ja mam tutaj mega dużo ciuchów. Jakieś tam stare, ale jak ja latam do Polski, to ja prawie nic nie biorę, bo po co? Tutaj mam naprawdę sporo rzeczy i tak właśnie wytrzasnęłam coś takiego, coś takie bolerko, wiecie? No. No dobrze, kochani, no to ja uciekam do dentysty.